Ma w sobie lekkość, świeżość, zadziorność i taką niepodrabialną autentyczność. To wszystko otulone nutką romantyzmu. Mój dzisiejszy gość sięga po marzenie i realizuje. Chciał zamek? Jest zamek. Marzył, że zorganizuje na nim festiwal. Festiwal okazał się wielkim sukcesem. Przyszłość polskiego aktorstwa. Dzisiaj u mnie król Maciej Musiałowski. Dzień dobry, witaj serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za ten piękny wstęp.
Chyba powinnam się przywitać. Cześć Diego.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, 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 prawa, lewa, prawa. Przeskakuję murek, wypierdalam. Yo man!
Siema, Tapczan na rejonie.
Całe życie.
To jest wyjątkowa rola. Ja wspomniałam o tej nutce romantyzmu, bo pewnie wielu osobom kojarzysz się tak. Zamek, często ubierasz się na biało, szermierka, konie. Tymczasem wcieliłeś się w zupełnie inną postać, w Diego. Długo przygotowywałeś się do tej roli?
Mm, tak, no w zasadzie od pierwszego dnia y, po przeczytaniu scenariusza już zacząłem coś kombinować, bo od razu po prostu zakochałem się w tym, w tym, w tym świecie, w tym bohaterze. Od razu y, ten rytm scenariusza mi strasznie się siadł, więc, y, więc od pierwszego dnia myślę, że tak łącznie było to około, około roku, może, może kilka, no nie no, rok, coś około roku.
A czy to jest prawda, że w momencie, kiedy w ogóle otrzymałeś ten scenariusz, to od razu wyszedłeś na miasto? Wtedy zdaje się, że byłeś w Warszawie, jeszcze nie w Krakowie, żeby tak poczuć ten klimat, żeby się z tym oswoić.
Tak, tak. Maciek Bochniak był w Los Angeles, ja byłem w Warszawie, dzieliła nas różnica, różnica czasowa, więc y, umówiliśmy się, że jak przeczytam, to zadzwonię. I przeczytałem go w nocy, no i nie mogłem się w ogóle ogarnąć, bo tak mnie podjarał ten scenariusz. Znowu miałem takie poczucie jak przy y, hejterze, że wow, scenariusz, w którym rzeczywiście można zanurkować dużo, dużo głębiej w tego bohatera. Znaczy, co prawda, no każdy, każdy bohater jest jakiś, ma, ma swoją głębię, ale tutaj miałem takie coś, że to było aż, aż mi nogi łaziły, więc, więc wyszedłem na miasto, zacząłem sobie chodzić po Warszawie, zadzwoniłem do Maćka, powiedziałem, że scenariusz bardzo mi się podoba. I tak też się to wszystko potoczyło, że w stronę, yy, w stronę, w stronę tego Diego. Później przez kolejne miesiące to nie jest tak przy przygotowaniu do filmu, to nie jest tak, że mm, codziennie wstajesz i robisz jakiś rytuał przygotowujący cię do roli. To jest bardziej taka niewidzialna praca, oglądanie ludzi, mm, znajdywania w swojej głowie przestrzeni, żeby myśleć w podobny sposób albo, podejm- albo chociaż rozważać decyzje, które mógłby podjąć mój bohater, a niekoniecznie ja. Yy, no i takie życiowe po prostu zaglądanie w ten świat, który, który mamy stworzyć.
Można odnieść wrażenie, że tak w całości wchodzisz w tę rolę, wczuwasz się tak w stu procentach. To jest podcast polecony z Warszawy, więc muszę cię podpytać, gdzie się <laughs> udałeś w tej Warszawie w tym pierwszym momencie. Czy pamiętasz, gdzie cię poprowadziły twoje nogi?
Przeszedłem z Mokotowskiej, z mojego domu na, w okolicy De Gaulle'a i później przez no, Foksal chyba do centrum i takie kółko sobie zrobiłem do Zbawiciela i z powrotem.
Ale też w Krakowie, z tego co wiem, dość dużo czasu spędzi-, spędziłeś gdzieś szwendając się po uliczkach, po prostu próbując wczuć się w ten klimat. A powiedz mi, jak przygotowywałeś się, jeśli chodzi o samo rapowanie? Czy ty brałeś jakieś dodatkowe lekcje? Bo ty oczywiście śpiewasz i też się o to zaraz podpytam.
Mhm.
Ale jak tutaj właśnie w przypadku tego rapowania? Czy tych lekcji udzielali ci koledzy z planu, Alik, który zresztą tutaj zdaje się, że jest nominowany i może otrzymać wkrótce nagrodę?
Tak. Za, za udźwiękowienie filmu, tak, za, za ścieżkę filmu, muzyki filmowej. E, Alik jest nominowany, ale to było tak, że na pewno mm, to, że mam słuch i, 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 i jakiś warsztat wokalny pomogło, chociaż również można powiedzieć, że było lekką przeszkodą, no bo trzeba było to wszystko zdjąć. <clears throat> Im mniej śpiewania w rapie, tym lepiej. Rap ma być po prostu rapem i ma być pewnym strumieniem um, świadomości, jakiejś takiej samoświadomości i tego, co chcesz przekazać emoc- emocjami, ale niekoniecznie tak bardzo rozbuchanymi. W zasadzie każdy ma swój własny głos w tym rapie. Ja się przygotowywałem tak, że u Alika, odkąd przyjechałem do Krakowa, zaczęliśmy się spotykać w studiu i robiliśmy to prawie codziennie przez cały film i później w trakcie filmu też kilka razy nam się zdarzyło zbić i, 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 i pofreestylować. No i jest to coś takiego... Mm, ja nie czuję, że to był jakiś wielki lot w kosmos, bo poznałem tylu raperów po drodze, którzy tak różnych.
A słuchasz prywatnie rapu?
Wiesz co, od filmu zacząłem słuchać rapu, a tak przed filmem...
Okej. I, i czego słuchasz na przykład?
No, wszystkiego.
Problem?
Nie no, każde, każde, ka różnych, różnych, różnych raperów. E, chociaż mam kilku ulubionych moich kolegów, których słucham. Lubię Freestyle bardzo sobie włączyć, to jest sentymentalne dla mnie. E, no ale generalnie ten rap to, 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 się, to jest dla mnie takie poczucie, że na tej drodze poznałem i raperów, którzy nie mówią R. Poznałem raperów, którzy, nie wiem, mają, strasznie szybko mówią, inni mówią wolniej, inni rapują e, agresywnie, inni melancholijnie. I to jest coś takiego, że ty sobie sam musisz wyrobić i znaleźć swój własny głos. Mm. No, Diego cały jest wymurowany tym, tym speedem i tym taką uzależnieniem od adrenaliny, więc ten jego rap też jest taki mocny, wyrazisty. Yy, no tak.
W, w ogóle w tym filmie wszystko szybko się bardzo dzieje i oglądałam ten film w nocy i miałam wrażenie, że dopiero się zaczął, a on już się właściwie skończył.
No.
Wszystko jest w odpowiednim momencie.
Konfituru mi sam wozisz.
Hopie, jak się znowu wpierdolisz w jakiś przypał.
Dobra, nie płacz. Chodź, rozjebiemy coś!
Mną wuja!
Już jest okej. Jesteśmy razem.
Powiedz mi, czy ty na przykład będziesz kontynuował taką przygodę flirt z rapem, czy zupełnie tego nie planujesz, bo wiem, że pracujesz nad muzyką.
Pracuję nad solowym al al albumem, ale wiesz co, z rapem jest tak, że no nie wiem, nigdy się nie, zam nie zamykam na nic w zasadzie, więc ja jestem raczej otwartą osobą z otwartą głową, staram się przynajmniej być, więc yy, zależy jak się potoczy życie, ale na ten moment pracuję nad swoim solowym albumem, którym nie ma mm, za dużo przestrzeni na, na eksperymentalne y, moje raperskie klimaty. Bardziej jest y, tam ten mój album taki mm, romantyczno-emocjonalno śpiewany.
Okej, a możesz coś zdradzić jeszcze, na przykład kiedy możemy się spodziewać tego albumu, czy na razie jeszcze nie wiadomo?
Wiesz co, zacznę wypuszczać single, na pewno do trzydziestki obiecałem sobie, że wydam album. Nie wiem, czy to się uda yy, z wydaniem, bo to trzeba cała akcja yy, promocyjna, wszystko to musi ruszyć, cała machina. Ale do trzydziestki chciałbym wydać single, yy, kilka singli i na wiosnę przyszłego roku jakby wypuszczać.
O, to wspaniale. A czy na, podczas kolejnej edycji Twojego festiwalu na przykład będziemy mogli Ciebie usłyszeć?
No jasne, już w tej edycji, już w tej edycji śpiewałem.
Bo to już za rok. <laughs>
Śpiewałem z Julką Wieniawą, z Kają, duet. Yy, no i później, później śpiewałem United Art Gala, yy, więc trochę było tych takich wokalnych momentów yy, na festiwalu, ale tak, mam taki plan, żeby na festiwalu już moim mm, też zrobić koncert.
Czyli ta druga edycja na pewno się odbędzie, jak rozumiem.
Tak, tak, jak najbardziej będziemy.
I, a czy, czy już możesz na przykład zdradzić, co będziemy mogli zobaczyć, czy na razie to się wszystko jakoś tam tworzy?
Wiesz co, line-up będę puszczał w takich odpowiednich momentach, ale już jest to, jesteśmy w rozmowach z różnymi fantastycznymi artystami i e, na pewno będzie e, trochę więcej fotografii, bo w tym roku mm, przez to, że kilka fotografów, którzy mieli przyjechać, no niestety zmieniły mi się plany, to na ostatni moment nie chciałem już szukać tak jak yy, hulaj dusza piekła, nie ma kogokolwiek, więc znaleźć, mieliśmy, na pewno w przyszłym roku będzie trochę więcej fotografii. Chciałbym, no będzie, będzie rewelacyjnie na pewno.
Czy ja przyznam szczerze, że jak zobaczyłam w ogóle ogłoszenie o tym, że taka impreza ma się odbyć, to bardzo chciałam się tam zjawić, ale niestety byłam, miałam zobowiązania zawodowe, byłam na Dolnym Śląsku również, w Sokołowsku na festiwalu Kieślowskiego i tak mm, myślałam, czy, czy uda mi się dojechać, także na pewno w przyszłym roku zjawię się.
Mhm. Już naprawdę. O wow.
E, I chci- chciałam Ciebie jeszcze podpytać o ten zamek. Wiem, że wszyscy o to pytają. Ty już wielokrotnie podkreślałeś, że to było takie Twoje chyba marzenie z dzieciństwa, żeby kiedyś mm, mieć coś takiego i też często opowiadasz o tym, że w przyszłości chciałbyś w ogóle tam zamieszkać.
Mhm.
Czy to jest prawda?
Ja już tam mieszkam.
Już tam, ale dzielisz między, to życie między Warszawą i...
Warszawą. No jak pracuję w Warszawie, to pracuję, to mieszkam w swoim mieszkaniu w Warszawie. Kiedy pracuję w Kiedy nie pracuję, to wyjeżdżam na Dolny Śląsk i tam spędzam czas w zamku i jakby działamy razem z przyjaciółmi. Mm, ale też dużo mieszkam po Europie, no bo dużo podróżuję i y, teraz na przykład na, lecę do Nowego Jorku i do Seattle, na Seattle Film Festival. W cały październik praktycznie spędzę w Ameryce i, całą, i płytę będę nagrywał w Portugalii, więc to będzie tak... Yy, <laughs> nie mogę spędzić zimy, zimy raczej spędzić w zamku na razie jeszcze yy, nie spędzę, bo, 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 bo jestem ciepłolubny, a tam będzie trzeba palić kominkiem, tudzież piecami kaflowymi, więc kilku y, y, poetów i architektów się tam ściągnęło i na zimę chcę tam mieszkać, Y, co mnie cieszy.
Obywatel, obywatel świata.
Zamek nie powinien być sam tam.
Słyszałam, że tam są jakieś takie postaci związane z tym zamkiem, jakiś ogrodnik.
Są. Jest Janek, który mm, pracuje w ogrodzie, nie wiem, czy nazwałbym go, już może kiedyś go nazwałem, chociaż on jest, on pracuje w ogrodzie <clears throat> i jest, również pisze piękną poezję, jest fantastycznym człowiekiem. Jest pan Mieciu, który pomaga mi zrozumieć wszystko, co będzie mnie czekało w procesie renowacji, bo sam zjadł zęby na niemieckich pałacach i polskich, więc jest, jest również jeden z moich ulubionych ludzi. No mamy tam taki, taki team już ludzi. Bardzo pomocne jest koło gospodyń wiejskich z Domanic, które również zawsze jak w niedzielę zapomnę, że sklepy nie działają, to chlebek upieką czy jajka przywiozą od świeżo od kur, więc... Ale mamy też wspaniałe plany razem z Kołem Gospodyń Wiejskich. Będziemy rozwijali Domanice i w ogóle z wszystkimi Domaniczanami, bo akurat społeczność w tym miejscowości jest wspaniała i bardzo ją cenię.
I za tym zamkiem kryje się jeszcze jedna historia, bo w ogóle założyłeś fundację, prawda?
Tak, tak.
Czym ta fundacja będzie się zajmować? Czy to jest taka fundacja, która będzie pomagać młodym artystom, czy, czy w jakiś inny sposób będziecie działać?
Fundacja Rodziny Musiałowskich na Rzecz Kultury i Sztuki ma zajmować się promowaniem kultury i sztuki, ale również pomocą młodym artystom, absolwentom różnych dziedzin sztuki, różnych uniwersytetów z całego świata, żeby łączyć ich ze, ze środowiskiem e, galerystów, ze środowiskiem teatrów, dyrektorów teatrów, reżyserów castingów z całego świata. Chciałbym stworzyć taką po prostu dosyć dużą siatkę znajomości na, na całym świecie, która będzie po prostu pomagała artystom y, się rozwijać. I też ta fundacja ma, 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 ma prowadzić działalność całego zamku. Zamek ma zostać docelowo moim domem, jako jeden, numer jeden, ale również konserwatorium dla właśnie tych artystów, stypendystów. Ma organizować festiwale, bo oprócz tego festiwalu United Art Festival, Festiwalu Sztuk Zjednoczonych, organizujemy teraz festiwal ekologiczny na wiosnę, więc trochę będzie tych, tych, tych zajęć, które się, które wy, wy, razem z fundacją organizujemy.
To może kiedyś, jak już będziesz, to znaczy zawsze mówisz, że jesteś już spełniony jako aktor, ale może kiedyś, jak już osiągniesz wszystko, o czym marzysz, zostaniesz ministrem kultury. Ja sobie wyobrażam takiego ministra kultury, <laughs> na, który ma swój własny zamek i organizuje jakieś fantastyczne inicjatywy.
O kurczę. Jeżeli miałbym kiedykolwiek zająć się polityką, to na pewno nie chciałbym dostawać za tą politykę pieniędzy.
To byłoby super.
I jeżeli doprowadzę w swoim życiu do takiej stabilności finansowej, żeby moje dzieci mogły edukować się w, gdziekolwiek chcą na świecie i żebym ja nie martwił się, czy mam za co zapłacić ludziom współpracującym przy moich projektach i przy fundacji, to wtedy rzeczywiście może, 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 może zająłbym się jakąś służbą e, państwu i jakimś rodzajem misji, ale jest to jakiś chyba ostatni...
Pieśń przyszłości. Dlatego ja wyraźnie zaznaczyłam, że kiedyś, kiedyś za ileś, ileś tam lat, jak już po prostu wszystko, czego pragniesz, będzie w zasięgu twoich rąk. Spotkaliśmy się przede wszystkim, żeby porozmawiać o filmie.
Tak jest.
Trochę odbiegłam od tego tematu, ale powiem, premiera tego filmu była na zamku w Domanicach.
<laughs> Ale ciekawie się rozmawia.
I jak ci wszyscy...
To był pokaz specjalny.
Pokaz specjalny.
To premiery nie przewidywaliśmy w tym, w tym, w tym projekcie. To miał, to jest film, cała specyfika tego filmu i to, w jaki sposób poszła promocja, no, miała, miała, to jest film z platformy Netflix, więc ta premiera myślę, że była dokładnie wtedy, kiedy tydzień później po festiwalu. Tudzież no, na pewno jestem bardzo wdzięczny i dumny z tego osiągnięcia, że udało nam się y, zgrać całą logistykę tych działań i y, zadbać o to, żeby właśnie film nie dostał się do sieci. Dostał, pakowaliśmy telefony w koperty i no, później mieliśmy spotkanie z publicznością, pokaz filmu z making offu, y, który też już jest y, na sieci, więc rzeczywiście no, jest to, jest to wielkie wyróżnienie dla mnie, jakiś taki kredyt zaufania ze strony Netflixa, że się zgodzili i że zrobili dla mnie taki ruch <laughs> fajny.
Bardziej chciałam podpytać o to właśnie, jak twoi znajomi, ci wszyscy uczestnicy festiwalu odebrali ten obraz, mając taką możliwość zobaczenia go jakoś tak wcześniej.
Odbiór, odbiór był niesamowity, bo mm, no cały festiwal miał spektrum ogromne, jeżeli chodzi o sztukę. Yy, mieliśmy od śpiewanej poezji, śpiewanej przez Magdę Umer, po wykłady z yy, literatury, no, przez wszystkie dziedziny sztuki. I zastanawiałem się, jak, odbier- jak na takim fantasmagorystycznym wydarzeniu, gdzie naprawdę syreny siedzą w fontannie, yy, ktoś tam biega, sfechtuje, jakieś ludzie na szczudłach, wszystko było takie bardzo, bardzo bajkowe.
mm, zostanie odebrany tak szybki i dosyć dynamiczny film, ale został odebrany świetnie, nawet zaczęło padać w pewnym momencie, ludzie nie, nie ruszyli się, odeszło z cztery osoby z całej widowni, więc to było niebywałe, jak, jak bardzo wkręcili się. A później mimo koncertów na głównej scenie cała publiczność przeszła pod namiot, e, gdzie dokończyliśmy spotkanie z publicznością, byli bardzo zaangażowani w te, e, w, w zadawanie pytań i w ogóle było to takie... Cały festiwal, szczerze powiedziawszy, ma bardzo taką rodzinną atmosferę, więc ludzie się nie wstydzą, nie krygują, żeby zadać pytania, żeby podpowie- zadać jakieś, uzyskać jakieś wskazówki, co zrobić, żeby ta ich kariera się rozwinęła. Więc e, myślę, że to jest bardzo fajnie, bardzo fajnie się został przyjęty film z mojej perspektywy.
Z mojej też, bo siedziałam do rana, oglądałam i mogę Ci powiedzieć, że dzisiaj nawet rano, bo dzisiaj w nocy oglądałam Twój film. Zaczepiła mnie koleżanka na śniadaniu i powiedziała, słuchaj, mam dla Ciebie świetny film tutaj, żebyś obejrzała.
O.
Mówię, jaki? On mówi Freestyle. Ja mówię, no nie zgadniesz, co dzisiaj, co dzisiaj do rana oglądałam.
<laughs>
I niesamowite jest też to, o czym mówiłam wcześniej, że ty jesteś taki bardzo autentyczny w tych wszystkich rolach, w które się wcielasz, również we freestylu, jako Diego. Czy to jest prawda, że reżyser nie wymagał od ciebie na przykład ścięcia włosów, ale była to twoja własna inicjatywa?
No tak, mieliśmy założoną, że mieliśmy założoną fryzurę zupełnie inną, ale siedząc tam już była cała ekipa w hali, y, y, chyba kaskaderów, wtedy mieliśmy taką próbę. Y, no i już, już kostiumy, wszystko było y, dobierane tak na sztywno i coś mi podpowiedziało, że w zasadzie chociaż tak nie chciałem, bo bardzo już chciałem mieć swoje włosy, ja to uznaję za moje włosy, czyli dłuższe włosy mnie najbardziej kręcą jakby w moim życiu prywatnym, tak się najlepiej czuję. Ale yy, siedząc tam już tak po prostu spojrzałem i mówię, no nie może być Diego z dłuższymi włosami, on musi być po prostu sztywny i, i poprosiłem o ścięcie. Mm, I tak, i wydaje mi się, że siadło. Ale Maciej, Maciej, jest, Maciej jako reżyser jest naprawdę osobą, jest rewelacyjnym reżyserem, ale też rewelacyjną osobą, która, z którą pracował mi się, jakbym był w, w jakimś Disneylandzie dla aktorów. Yy, wszystkie, wszystkie nasze pomysły przegadywaliśmy, robiliśmy brainstormy codziennie, po każdym planie zdjęciowym gadaliśmy po pół, po pół godziny. Bardzo, to jest taki... Yy, czasami się zdarza taka chemia między reżyserami, się zdarzyło to dwa razy w życiu, że, że po prostu czujesz się, jakbyś był bliźniakiem tego, tej osoby. To jest super, to jest wtedy taki komfort pracy, bo masz pełne zaufanie yy, i wskakujesz w ogień, jak cię poprosi, ale on też ufa tobie, kiedy ty mówisz, że, że tam, że, żebyśmy się wcisnęli jeszcze tam, albo zrobili to. To jest takie zarąbiste, bo cały czas ta magma yy, i, ta, i te inspiracje na siebie wpływają i spra- sprawiają, że ten film i ten obraz coraz bardziej się piętrzy i to robi wielowymiarowy.
No dobra, to jeszcze już dodam, puentując ten wątek, bo jeszcze zwróciłam na jedną rzecz uwagę, że ty nawet w taki specyficzny sposób poruszasz się w tym filmie.
Tak.
Naprawdę tak w dwustu procentach w to wszedłeś, w tę rolę.
No oczywiście, każda rola musi mieć swój własny ruch.
Więc Ned Hood.
Znaczy to, to jest dla mnie jedna z takich podstawowych rzeczy, które zaczynam robić.
Znaczy, bo, przepraszam, że się wcinam, bo ja sobie tak szczerze mówiąc yy, widziałam plakat, yy, tak, i mówię, to wygląda jak raper, yy, ale, ale, ale zastanawiałam się, jak to będzie wyglądać właśnie, jak odpalę sobie film na komputerze.
No. No. On jest okro... Jejku. Ja wyglądam tam tak drakońsko, ale...
Yy, czy, czy faktycznie Maciej Musiałowski znów będzie autentyczny w kolejnej roli i coś niesamowitego.
Dziękuję bardzo. <laughs> Bardzo dziękuję. No jest to mm, film sensacyjny i film akcji i film, w którym znajdziemy ym, no, z aktorów. Nel Karczmarek zrobił przepiękną kreację, Michał Sikorski, wow. No każdy, każdy z, m, kto brał udział w tym filmie, e, stał się częścią jakiejś takiej mojej bliskiej rodziny filmowej, więc to jest, y, myślę, że duża wartość tego projektu.
No tak, Mąka również niesamowity. Twój bohater ma wiele przygód w trakcie tak kilkudziesięciu minut filmu, ale mam wrażenie, że ty, choć może sprawiasz wrażenie spokojnego <laughs> dla osób, które cię nie znają, również przyciągasz różne przygody, bo wiem, że na przykład wyjechałeś kiedyś do pracy do Norwegii i później jakieś fantastyczne przygody się wydarzyły po drodze.
A, tak. Tak, tak, tak.
Też w Sopocie tych przygód nie brakowało.
Też trochę. No śpiewałem na streetie kiedyś jako dzieciak, bo mm, dawało mi to jakieś poczucie niezależności od moich, y, y, od pieniędzy moich rodziców i też takiego poczucia, że sam mogę sobie y, zafundować pewne wakacje i nie mieć, i jakby być niezależnym. Zawsze było to dla mnie ważne, więc y, odkryłem, że śpiewając na streetie możesz zarobić naprawdę lepiej niż w jakiejś pracy. I dosyć wcześnie to odkryłem, ale też dosyć wcześnie łaknąłem sobie jakby całym sobą tego występ, występu, jakby śpiewania dla ludzi. Jako dziecko zauważyłem, że jak śpiewam, to nie wiem, potrafisz, to jest jak czary, możesz wpłynąć na kogoś i sprawić, że on mu coś odejdzie, jakiś nerw, albo możesz sprawić, że się popłacze i to też wyczyści go z jakichś emocji, ale też mnie oczyszcza z wielu myśli. Ja mam A D H D, więc tych, tych myśli ciągle przez moją głowę przejeżdża autostrada. I kiedy śpiewam, czy kiedy jestem na scenie, to, to odcięcie się ode mnie yy, i jakby ukierunkowanie tylko jednego pasu, pasa drogi na tej autostradzie sprawia, że ja się czuję też lżej i spokojniej. Jest to jakiś rodzaj dla mnie mm, nieodzownej części tego charakteru, co mi pomaga.
A jaka była taka najbardziej szalona przygoda w twoim życiu? Jeśli możesz opowiedzieć oczywiście.
Szalona przygoda w moim życiu, zależy z jakiej dziedziny, bo tych przygód jest sporo, ale
Jakiś spontan. Może być na przykład w Warszawie, skoro podcast pole- osadzony jest w Warszawie. Ale jeśli było to gdzieś indziej, to możesz opowiedzieć o jakiejś innej historii.
yy, spontan w Warszawie, co zrobiłem w Warszawie takiego dziwnego? A, na przykład byłem, przygotowując się do, mm, do matury, był, y, usłyszałem, siedząc w ogrodzie y, na Saskiej Kępie, że jest y, y, próba Coldplaya na stadionie. No i mój dzwoni do mnie ziomal i mówi: Macio, y, idziemy na Coldplaya, idziesz? No, ja mówię, nie, no nie mam biletów i też teraz tak nie za bardzo mam siano, żeby iść na Coldplaya, a poza tym uczę się do matury. A on do mnie mówi, yy, dobra, spotkajmy się, to chociaż się zbijamy pionę, bo przyjechali z Wrocławia. Więc idę pod ten, ten w kapciach, kurde, wyszedłem w takim, wiesz, naprawdę outficie prosto z, z ogrodu, z, z domu. Idę pod ten namiot, ale coś mnie tknęło, że a dobra, wbiję się na tego Coldplaya bez biletów. No i miałem iPoda Toucha przy sobie. E, wyciągnąłem i na iPoda Toucha udawałem Francuza, przeszedłem trzy, e, trzy bramki, mówiąc, przepraszam, tam jest moja siostra na, na V I P loży, ona nie ma bilet, ona, ona ma moje bilety, a jest przerażona, ona ma dwanaście lat. I wchodzę i qu'est-ce que tu veux, mon frère? Ja nie mówię nic po francusku, ale dobrze potrafię ściemniać, że mówię. Więc mówię do tego iPoda Toucha i, i dostałem się po prostu na ten najbardziej jakby creme de la creme miejsce z takimi wygodnymi fotelami, po prostu, wiesz, w kapciach, w japonkach, kurde, siedziałem sobie na Coldplayu i, i to jest jedna z takich szalonych, fajnych historii z młodości, której już teraz bym nie powtórzył, bo już niestety Francuzami w Polsce może być <laughs> trudno udawać, ale cieszę się, że to się wydarzyło, bo to był taki, wiesz, to rozwinęło w mojej myśli pomysły na podróżowanie i kształtowałem pomysł na dostanie się do Ameryki bez biletów, ale nigdy nie spróbowałem.
Piękna sprawa, takie historie <laughs> zostają, zostają na zawsze, ale też wiem, że miałeś dużo różnych pomysłów na siebie. W którejś z audycji słyszałam, że gdzieś tam przez myśl przeszedł ci cyrk.
Tak, tak, ale cyrk bez zwierząt i chciałem, i to jest jeszcze nieskończony plan, ja dalej wierzę, że to się może kiedyś wydarzyć w jakimś kryzysie wieku średniego czy coś, e, chociaż może wcześniej.
Bez zwierząt.
Mam plan zrobić taki po prostu objazdowy cyrk z takimi pięknymi, ym, y, ym, jak to się mówi, wozami ciągniętymi przez konie. Akurat te zwierzęta muszą się pojawić w moim życiu, bo kocham konie, więc Całe życie spędzam, jestem koniarzem, więc chciałbym po prostu z tym, tym takim e, taborem jechać gdzieś w stronę e, Azji. Mm, I chciałbym mieć taki jeden ten wóz, który się tak otwiera ściana, masz takie nóżki i tam występujemy dla ludzi za darmo, po prostu robimy taką, e, taki, takie, takie show będzie. Chciałbym, żeby byli jacyś tancerze flamenco, żeby wiesz, tak po prostu jedziesz na jakąś wieś gdzieś w środku niczego i taka kolorowa zgraja po prostu się rozstawia i robi performance. To y, może ewentualnie za jajka i chleb, to by było fajne, <laughs> żebyśmy y, występowali, ale na ten moment no niestety jest mało czasu, ale chciałbym może któreś wakacje tak spędzić czy coś. Fajnie by było.
Piękne, jak tak słucham, to sobie myślę, że jesteś totalnie z mojej bajki. Maciek, a za co się lubisz?
Za co się lubię? Um, lubię się za odwagę. Myślę, że jestem odważnym człowiekiem. E, I myślę, że jestem osobą współczującą i taką nawet może często za bardzo jakby odczuwającą cudze emocje i, i to też jakby sprawia, że mogę, yy, że ludzie chyba dobrze się przy mnie czują, przez co mam wspaniałych ludzi przy sobie i mm, ukochanych moich wspaniałych przyjaciół. Lubię siebie właśnie za moich przyjaciół i za to, że byłem w stanie e, ściągnąć takich rewelacyjnych ludzi i sprawić, że mam, dzielimy życie i cieszymy się nim wzajemnie. No.
A co byś zrobił, gdyby miało nie być jutra?
O, co bym zrobił, gdybym miał nie być jutro? Pojechałbym do zamku albo wydałbym pieniądze na wszystkie helikoptery, które są w Warszawie i ściągnąłbym wszystkich przyjaciół z całego świata do zamku i bym zrobił kolację z nimi. I moją rodzinę bym ściągnął i byśmy, i bym w końcu może pozwolił moim braciom jeździć konno, żebym, bo mnie zawsze drażnili, że nie jeździli. Więc może byśmy pojechali w teren. Coś takiego bym zrobił domowego, rodzinnego.
I myślę, że to jest piękna puenta naszej rozmowy. Bardzo dziękuję. Dodam jeszcze jedną ważną rzecz. Twój film, najnowszy Freestyle, jest w pierwszej dziesiątce. Był też moment, że był jedynką przez bardzo długi czas i nie mam wątpliwości, że pewnie niedługo znowu ponownie trafi na tę pozycję numer jeden.
Pierwsze dziesiątce.
Bardzo dziękuję.
Super. Dzięki wielkie. Miła rozmowa.